Witam wszystkich w kolejnym tutorialu. Dzisiaj przygotowałem dla Was tutorial, który może będzie trochę mniej potrzebny, ponieważ no, niewiele ludzi po prostu zna tak dobrą grę. <clears throat> Po prostu nie ma takiego dobrego gustu jak mniejszość ludzi, ale jeżeli by się zdarzyło, że właśnie masz tą grę i nie masz pojęcia, jak w nią grać, to ci właśnie powiem. Jest to gra Cookie Clicker. Jeżeli ktoś nie potrafi polskiego, to jest ciastko klikacz. Inaczej. I oczywiście można tutaj kupować jakieś różne rzeczy, ale ja wam pokażę taką podstawę podstaw. Zacznijmy od tego, mamy ciastko. Nie patrzcie, że to jakieś liczby mi tu lecą w ogóle, na to nie zwracajcie uwagi. Ale pokażę wam, jak klikać w ciastko. Czynność ta może nie jest tak trudna jak opróżnianie kosza na pulpicie, ale też jest bardzo wymagająca. Trzeba najechać naszą myszką, najlepszą, najbardziej pomocną, na to nasze gigantyczne ciacho i trzeba wcisnąć lewy przycisk myszy. Jak widać, zaczęliśmy klikać ciastko. Możemy tak po prostu zacząć spamować teraz w lewy przycisk myszy i będzie nam rosnęła liczba ciastek, za które możemy kupować jakieś upgrade'y. No, to byłoby na tyle. Dziękuję. Dziękuję za oglądanie kolejnego tutorialu. W przyszłości może zrobię jeszcze jeden. <laughs> Ale nie wiem kiedy. No, dziękuję za oglądanie. Zapraszam, zachęcam do lajkowania, subskrybowania i do komentowania. Dzięki.